No i co ty tutaj tak stoisz w szczerym polu?
Dzień dobry. Moi drodzy, ja nawet nie wiem, jak się nazywa ta miejscowość, ponieważ tu nic nie ma.
Jest szczere pole, ciemno, ciemno. I my.
Ale wiem, że jesteśmy.
O, nas też nie widać, czekaj, włączę lampę. O.
Jesteśmy, moi drodzy, przed zajazdem Polskie Drogi, wcześniej z Hub z Kostką.
Tak, nie wiem, czy oglądaliście ten film Polskie Drogi.
A pan profesor z wizytką.
Dzień dobry.
Pan się nie boi? Żydowi rękę?
No jak pan widzi.
To nie ma z tym nic wspólnego.
30. sezon Kuchennych Rewolucji na wiosnę 2025 w TVN-ie, a my już tu będziemy.
A u nas już.
Chyba województwo już łódzkie, o ile dobrze zobaczyłam tablicę.
Albo wielkopolskie.
No gdzieś tu na granicy jesteśmy. I zapraszamy pół godziny od Kalisza, to będziecie przynajmniej wiedzieć, gdzie mniej więcej jesteśmy. Zapraszamy na coś pysznego, mam nadzieję, do zjedzenia.
Na Polskie Drogi zapraszamy. I moi drodzy, mamy to, mamy to.
Siedzimy.
Zaczynamy od trzech zup.
Tak. Wzięliśmy sobie dwie zupy z normalnej karty i zupę Magdy Gessler. Zupa dyniowo-pomidorowa z serem gruyère.
Z pomidorami sherry.
Tak, i co tutaj jeszcze mamy? A, i suszone pomidorki też mają być.
Są, dobra.
To jest raczej krem taki, nie?
Taki gęściocha taka. Ciągnie się, jak widzicie, ser.
Oj tak, ale dobra.
Co ja mam z tym serem teraz zrobić?
Nie wiem, ale przepyszna jest. Kwaśna, taka od pomidorów, dyniowa też. Ale już możesz przestać machać tą łyżką.
Już tak jest. <laughs> Już przestałem.
Śmietankowa, bo kremowa bardzo. No mi bardzo smakuje ta zupa, jest ostra, jest kwaśna.
O kurczę, dobra.
Bardzo dobra. Chyba jedna z lepszych dyniowych, jakie jedliśmy.
No. Ja nie lubię takich gęstych, ale to bym zjadł.
A ja w ogóle nie lubię takiej dyniowej zwykle w restauracjach, bo ona jest mdła, a ta jest pyszna. Dobra, a my mamy zupki z normalnej karty, no bo chcemy też przetestować kartę normalną, żebyście wiedzieli, czy tutaj warto się w ogóle przy tej drodze zatrzymać.
Dlatego, że bądźmy szczerzy, ale dań Magdy Gessler tutaj jest dość mało.
Mało, tak, no. Dwa mięsa, jedna ta zupa i jedna sałatka.
I sałatka. Taka dziwna jakaś, nie chcieliśmy nawet jej wziąć.
Ale pomidorowa, taka typowa domowa pomidorowa. Ja jeszcze muszę sobie żurek.
Ty masz typową pomidorową, a ja mam żurek na ich zakwasie. Tutaj było w karcie napisane, że to jest na ich zakwasie. Podobno dobry.
Ale cicho, żeby nikt nie słyszał.
Mam przecieki z backstage'u, że dobry.
No ale zupy są tutaj naprawdę takie domowe zupy, jak u babci, jak u mamy.
O kurczę. O, dobra.
Takie domowe zupy, rewelacyjne.
Zobaczę, jaka kiełbasa.
A to jest w ogóle na świeżych, tak? Na świeżych pomidorach, chyba ichniejszych nawet. Tutaj, słuchajcie, można sobie nawet kupić pomidory malinowe. Leżały tutaj przy ladzie. Poza tym mają mnóstwo przetworów różnego rodzaju z okolic, między innymi też z innych restauracji po kuchennych rewolucjach. Więc jeżeli macie ochotę sobie jakiś słoiczek z mięsem albo z przetworami wziąć, to na pewno tutaj można coś takiego sobie przygarnąć.
No słuchaj, a jakbyśmy to porównali do żurku, który jedliśmy, tego chyba najlepszego naszego w Podniebieniu. Jak nie widzieliście odcinka, to zobaczcie sobie odcinek z Podniebienia, bo tam to był żurek.
A,
To jest jedna kiełbasa, tu jest druga kiełbasa, tu jest jeszcze ta kiełbasa.
Jest jakaś wędzonka chyba, a może boczek, może po prostu boczek jest, bo taki smak jest wędzenia.
Super, no. Nie wiem, czy dam radę to zjeść, bo to jest bardzo...
No dla mnie ten jest taki sam.
Tylko że jest mniej kiełbasy, nie?
Jest mniej kiełbasy i mniej wędzonki. Nie czuć tak bardzo tej wędzonki. Jest tu trochę boczku wędzonego, ale sam smak zupy jako zupy jest bardzo dobry. Jest lepszy na przykład niż...
I moim zdaniem ta kiełbasa jest troszeczkę gorsza niż tamta.
A to może, bo ja tej nie jadłam. No tam mieli swojskie wędliny, to też jest inaczej.
Nie jadłaś kiełbasy? To były swoje, tamte wędliny to były zarąbiaste po prostu, zarąbiaste.
Tak, myśmy nawet sobie wzięli do domu te wędliny. Natomiast żurek, który jedliśmy teraz po kuchennych rewolucjach, taki dziwny żurek. W gęgę to było?
Tak, bo to był gęsi.
No, taki bardzo zawiesisty żurek.
Gę, gę, gę. Jak nie widzieliście, to zobaczcie ten odcinek.
No, to jest jakiś żurek z gęsiną.
Żurek z gęsiną. Normalna gęś. Kawałki gęsi. Zresztą żołądki gęsie.
Może są podroby ogólnie, wiesz?
No, to na pewno żołądki, bo to...
No, to jak dla mnie tamten był za bardzo wydziwiony. Uważam, że ten żurek jest lepszy, taki normalny żurek.
Tamten był zupełnie inny, bo tamten żurek miał gęsie mięso, a nie kiełbachę i nie... Chociaż miał tam też boczek, tak, tam były żołądki, tam przede wszystkim były żołądki.
A, bo tam żołądki mówiłeś, że były gęsie. Mhm.
Nie, ale ten jest bardzo dobry. Kiełbasa może nie tak bardzo, ale żurek bardzo dobry.
Tu jest idealny na kwasowość ze słodyczą. Na pewno jest dosłodzona ta zupa, ale to jest taka zupa, jak mi się kojarzy właśnie dobra pomidorowa.
Ojej!
Nie? No taka naprawdę domowa, dobra pomidorowa.
No.
No.
Wiesz co? A mi to się skojarzył ten smak z tymi, gdzie byliśmy w Turku. Z tym śledziem. Z tatarem ze śledzia.
A! Aha, bo taki pomidor z cukrem.
Taki no.
Nie? Taki, no.
Jak nie widzieliście odcinka, to też oglądnijcie.
Pomidory. Ale takie aż pocukrzone, takie, kurczę, jak na śledzia to to jest spoko. Dobre to jest, naprawdę dobre.
Mhm. No.
Dobrze wyważone smaki. No i mamy danie marynowane. Tfu. Danie ma pani Magdy Gessler, karkówka marynowana 24 godziny. Do tego są ziemniaczki puree z koprem i buraki na ciepło. Uwaga, Paweł testuje.
Nie będziesz lubić, będziesz mówić, że zasłonę.
O nie, znowu to samo.
Mi smakuje.
Może ziemniaki nie są takie słone.
Ziemniaki nie są, bo jak ja miałem z ziemniakami, to ziemniaki to tłumiły.
Ziemniaki nie są, a masz czysty widelec, to nałóż jeszcze nam buraki mało doprawione.
Mam.
Ja lubię kwaśne, te są słodkie.
Okej. Ja bym powiedział, że to jest dobre. Dla ciebie zasłonę. Dla mnie słoność do przyjęcia.
Normalne takie, ale to nic takiego.
Ale żurek mi bardziej smakuje niż to.
Tak, zupy są lepsze, wybitniejsze bardziej. To takie średnie. Dobre, ale nic ciekawego takiego bardzo. Moi drodzy, coś nas zasłoniło.
Robimy unboxing. Słuchajcie, w tym garze jest...
Podobno hit tej restauracji po kuchennych rewolucjach. Na to się tu przyjeżdża.
<clears throat> Tak, i to jest kurczak.
Tak, ekologiczny kurczak.
Nadziewany gołąbkami w pupie.
Nie, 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 to nie jest prawdziwa nazwa. Nadziewany gołąbkami w dupie.
W kuprze.
Tak jest wyraźnie napisane w karcie.
<laughs> Znaczy, pani Magda kontrowersyjnie to nazwała, żeby przyciągnąć klientów.
Tak.
W pupie.
Więc zobaczmy.
Zobaczmy, czy to jest rzeczywiście tak. O, cały jest, rzeczywiście jest cały.
Ludzie, cały kurczak.
No. Myślisz, że on w środku ma te gołąbki?
Nie wiem. A można zabrać z tym garnkiem razem, bo ja już po tym żurku to już mam dość.
Wygląda super. Fajnie przypieczony.
A gorąco?
Tutaj widzę, że jest to przecięte i chyba w środku są właśnie te gołąbki.
Tak, jest to widzę na 4 tutaj przecięte, no.
No. To są ćwiartki w ogóle, tak? Zrobione na ćwiartki.
Tak.
To ja, daj mi od razu taką ćwiartkę.
Tą ćwiartkę ze skrzydełkiem to jest chyba Supreme będzie.
No. Ze skrzydełkiem. Supreme, no to niech będzie.
<laughs> Czekaj, ja nie widzę, gdzie on się kończy.
Tam widać tego gołąbka.
Jest gołąbek.
No to dawaj.
Jest gołąbek, moi drodzy. Widzę gołąbka.
Wieprzowy, wieprzowy. Jaka ładna porcja. <gasps> To jest takie coś.
Jest normalny gołąbek.
Wow! Gołąbek i kawałek kurczaka.
To są autentyczne gołąbki.
Tak.
Widzicie, gołąbek w środku w kurczaku był.
Cały.
To jest 1/4 kurczaka.
I takie 4 porcje są. No. Czyli to na 4 osoby spokojnie możecie sobie takiego kurczaka za 100 zł. 105?
115.
115 wziąć.
O, widzicie? I tutaj mogę teraz wam pokazać. Tak wygląda ten kurczak. Jak widzicie, tutaj jest drugi gołąbek i tu jest trzeci gołąbek.
Tak.
Widzicie?
Mhm.
Są wszystkie trzy gołąbki. Tutaj był jeden, drugi i trzeci.
I dostajecie taką brytwannę i już musicie sobie radzić sami. Ja spróbuję najpierw tego kurczaka. Ojej, ale pyszny.
Ja robię tutaj drobne przemeblowanie, bo...
Rozpływa się w ustach, słuchajcie. Jest bardzo dobrze doprawiony. Skórka no nie jest chrupiąca, bo on się w brytwance piekł, więc no nie będzie chrupiąca. Bardzo dobrze doprawiony, idealny, soczysty, świetny kurczak. I ja jeszcze tego gołąbka sobie spróbuję. Jak ta kapusta, czy ona się będzie ciągnęła.
Okej. Oni chyba tego kurczaka kroją później, bo ten gołąbek jest przekrojony już.
O kurde. I wyjątkowe są te gołąbki, bardzo dużo mięsa. Właściwie chyba tutaj nie ma ryżu ani kaszy. To jest samo mięso.
Nie, jest.
Moim zdaniem nie.
To nie, rzeczywiście wygląda, jakby nie było.
No. Jechaliśmy tu, słuchajcie, ciemną nocą, po ciemności. Tu w ogóle nie było wiadomo, gdzie tu jechać, ani nic.
Przez pola i lasy.
Ale na to było warto tu przyjechać. Ta zupka pomidorowa i to.
Ale miękki.
Mhm.
To szok.
Ale pyszne.
To jest szok.
To szok!
Słuchajcie, na tego kurczaka warto tu przyjechać zdecydowanie. Jeżeli do tej pory Was nie przekonaliśmy tymi innymi daniami, to to zwala z nóg. Podane jest przepięknie, w środku się wszystko zgadza, są gołąbki, wszystko jest soczyste, doprawione.
Jest kurczak z trzema gołąbkami w dupie, wszystko się zgadza.
No, w pupie, tak.
Przepychota.
Słuchajcie, pół kurczaka tu jest. Dokładnie pół. Pół kurczaka plus półtora gołąbka. O, tak jest to krojone wszystko tam.
Ja proponuję, że jak macie mały apetyt tak jak my, to albo przychodźcie w czwórkę, albo sobie pomyślcie, że to będziecie mieli jeszcze na dwa obiady, jak nie na...
No, my to jutro będziemy mieli na obiad albo nawet na kolację.
Zależy ile to. No.
A ostatnie danie, które dzisiaj próbujemy, to jest szarlotka. Szarlotka, która jest z czym?
Z lodami waniliowymi i to jest zapiekane chyba w tym pojemniku. I najlepsze jest to, słuchajcie, że do obiadu, jak zamówicie powyżej 50 zł obiad, to taką szarlotkę możecie dostać za 5 zł.
Proszę bardzo.
Nie wiem, czy to jest promocja na stałe, czy tylko dziś, ale z tego, co widziałam na Facebooku, to lokal wrzuca bardzo dużo różnych promocji, ale pachnie cynamonem bardzo ładnie, więc na pewno jest cynamonowa.
Dobra, daruję sobie zaraz.
Ja jestem specjalistą od szarlotek, to ja wam powiem.
Słodka? Taka w stylu pani Magdy Gessler.
Ale dobra.
Jeszcze proszę na chwileczkę, można wyrazić swoją opinię, czy smakowało, czy nie smakowało,
Tak. O, super.
Okej.
zapisać na karteczce i jest losowanie.
Okej, dobra.
Jest szansa na jakąś tam
Dobrze, fajnie.
Dziękujemy bardzo.
wygraną.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, 14 lutego jest losowanie, więc do 14 lutego przyjeżdżajcie tutaj, wyrażajcie swoją opinię i może coś wygracie.
Mhm.
I co, strasznie słodka, nie?
Słodka.
Jak pieroń.
A czy pani Madzia lubi takie? Nie wiem, czy to jest, bo to nie jest z jej przepisu, to jest spoza karty pani Magdy. Pani Magda tutaj wymyśliła takie jabłko pieczone z paschą. Tego nie wzięliśmy, bo to akurat było na promocji, więc postanowiliśmy sobie skosztować to.
Promocje.
Mi to bardzo smakuje, ale ja lubię słodkie.
Nie, bardzo dobre jest. Tak, tak, mi też smakuje.
No.
Tylko że strasznie słodkie.
Fajnie chrupiące też.
Byłem przygotowany na coś bardziej kwaśnego, bo to jabłka, nie?
A, że jabłka może będą bardziej kwaśne, to tak.
No. Ale bardzo dobre, tak.
No dobra, to my wyrażamy opinię, może coś wygramy i wtedy będziemy mieli kolację dla dwóch osób, to sobie tutaj przyjedziemy.
My wyrażamy opinię, może coś wygramy. Na tego kurczaka jest.
O, jak nic.
To wychodzimy, moi drodzy. Co my wam możemy powiedzieć o tym naszym pobycie w tej
O, śnieg pada.
restauracji na środku niczego?
Niczego.
Znaczy to jest chyba początek jakiejś wioski, mi się wydaje, ona tam dalej się ciągnie.
No, możliwe. No słuchajcie, jest pysznie, aczkolwiek martwię się, że tutaj niestety to nie pójdzie. Z tego względu, że to jest w takiej głuchej, na takim pustkowiu. Może ci z wiosek, którzy tu mieszkają gdzieś w pobliżu, będą tu przychodzić, ale czy to będzie prosperować na cały tydzień, czy to będą tylko weekendowe pobyty, albo ludzie, którzy z drogi akurat będą tu przyjeżdżać.
Myślę, że tym już nie będziemy się zajmować dywagacjami.
No nie. <laughs> A wy 30.
Miejmy nadzieję, że się uda.
sezon Kuchennych Rewolucji obejrzyjcie sobie już na wiosnę 2025 i wtedy sobie porównacie, czy my mieliśmy rację, a może to, co powiedziała pani Magda, czy pani Magdzie smakowało, czy nam smakowało i w ogóle wszystko sobie porównajcie, jak tam chcecie.
I nie zapomnijcie o subskrypcjach, komentarzach i dzwoneczkach.
I na kurczaka tu, raz, dwa, trzy.
I na kurczaka.
Pa!
Bye!
<laughs>